Witam Państwa bardzo serdecznie podczas gali finałowej Miss Polonia Wrześni dwa tysiące jedenaście. Gali zorganizowanej przy współpracy z Urzędem Miasta i Gminy Września, przez licencjonowane biuro Miss Polonia, firmę Showbiz Models, trzykrotnego laureata Medalu Europejskiego, członka Business Center Club oraz Europejskiego Forum Właścicielek Firm. Ja nazywam się Serafina Ogończyk-Mąkowska i wspólnie z Jackiem Ziobro będziemy Państwu towarzyszyć podczas dzisiejszego wieczoru. Przed chwileczką zobaczyliśmy dwanaście pię-, pięknych panien, mieszkanek Wrześni i gminy Września. Dziewczęta, przechodząc wymagane ogólnopolskim regulaminem wymogi formalne, etyczne, zostały zakwalifikowane do dzisiejszego finału. Podkreślam, że dzisiejszy konkurs jest konkursem z cyklu Miss Polonia, tak więc laureatka dzisiejszego wieczoru bez jakichkolwiek dodatkowych eliminacji przechodzi automatycznie do finału konkursu wojewódzkiego. Za chwileczkę zobaczymy ponownie nasze gwiazdy dzisiejszego wieczoru, ale zanim to nastąpi, zanim zobaczymy je w kolejnej odsłonie, przed nami osoba, którą myślę doskonale Państwo znają i myślę, że ona sama najlepiej się przedstawi. Tak więc ja uciekam i ustępuję miejsca właśnie tej osobie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór Państwu. Widzę, że Państwo mnie znają strasznie. Pamiętacie dwa lata temu w festiwal w Sopocie? T V N, ten, ten, ten główny festiwal. Pamiętacie czy nie? W sektorze B w siedemnastym rzędzie szesnasty z prawej siedziałem. Nie bardzo widzę. Proszę Państwa, za chwilę przed Wami w takim razie zapowiem gwiazdę. Jak nie, nie ja, to nie będę się obrażał. Proszę Państwa, specjalnie dla Was e, człowiek legenda. Człowiek, o którym największe gazety pisały. E, e, no. Nic nie pisały, przypomniałem sobie. Ale o tym, o którym sam premier Tusk mówił, cytuję. Koniec cytatu. Za chwilę przed Państwem zdobywca Srebrnego Krzyża na czwartym ogólnopolskim przeglądzie piosenki Trash Zakonnej w Miłkowie. Zdobywca Oscara w klubie transwestytów Pończoszka w Pniewach. Kunta Kinte czarnego humoru. Janek Krasicki polskiej estrady. Mistrz mokrego podkoszulka, czyli ja. I tu w scenariuszu gromkie oklaski. Dobry wieczór Państwu.
Dziękuję za gromkie oklaski. Widzę, że czuwacie nad moją karierą. Dzięki waszym oklaskom już wiem, że w najbliższym czasie mi się w głowie nie powywraca, także bardzo serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, Jacek Ziobro się nazywam. Jacek. Jacek Ziobro się nazywam i ja ze Zbigniewem Ziobro nie mam nic wspólnego, co zresztą brat Zbigniew może w każdej chwili potwierdzić. Proszę Państwa, ja chciałbym was natchnąć jakimś takim optymizmem, radością, bo wiem, że początki to jest zabawa. Musimy pamiętać o tym, że świetnie się bawimy, żeby nie było... Państwo jesteście tacy spięci, widzę niektóre twarze. Nie przyszliście oczywiście tutaj na kabaret, ale widzę w tych takich twarzach... No cienia się, no. Ciekawe, co tam potrafisz. To jest normalne. To są wymogi czasów, tak to jest. Ale ja już nie mam kompleksu z tego powodu. Proszę Państwa, optymizm. Chwilę, ja tylko krótko na temat optymizmu, żebyśmy wiedzieli, co to jest optymizm w ogóle. Państwo zdajecie sobie sprawę z tego? Ja może bardzo symbolicznie powiem wam, co to znaczy optymizm. To jest umiejętność wychodzenia z trudnych sytuacji, widzenia pięknych rzeczy w trudnych momentach. Przykład. Dwa miesiące temu z kolegami siedzimy w saunie. Siedzimy w saunie i dzwoni telefon komórkowy naprzeciwko tego, tych przeszklonych drzwi. Kolega się wyrywa, bo czekał, mówi chłopaki, szybciutko wyciąga. Patrzymy, bo to fińskie drewno świetnie niesie, widać go przez pleksji. Gadał tak. No. To. No. Gość był po polonistyce, wiecie. On wiedział, jak przez komórkę gada, bo się rozmawia, mówi. A co, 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 z durła? To futro za piętnaście tysięcy? Ty żartujesz? No to co za dwudziesty pierwszy wiek, to co, futro za piętnaście tysięcy? Ty, chociaż ja wiem. Ty wiesz co, ty może masz rację, bo to w Unii jesteśmy, ciągle nas od bidoli tutaj wyzywają. Ty za piętnaście mówisz? To kupuj. Nie, poważnie mówię, kupuj. Raz się żyje, a co? Co? W saunie jestem. No. Nie, dziewięćdziesiąt sześć stopni, ale mózg działa. Bierz, bierz. No. No wiem, że fajny gościu jestem, no. Ile ten szal z karakułów? Trzy tysiące bierz. Z biżuterii coś dorzuć jeszcze za dwa tysiące, tak do dwudziestu tysięcy, żeby było. A raz się żyje, a co? Trzeba mieć klasę. <laughs> A co? Podziękujesz, jak wrócę, no. <laughs> No, to fajnie, miłych zakupów. To mniej więcej tak wyglądało. Proszę Państwa, ja zbaraniałem z kolegami. Jak można w ciągu paru sekund wywalić dwadzieścia tysięcy złotych? Tym bardziej, że na majętnego wcale nie trafiło. To nie tak jak tutaj.
Same grube rudy przyszły, prawda? Ale on zadowolony, uśmiechnięty, otwiera drzwi, nawet nam nie przeszkadza, że to, to, to ciepło nam uciekało, że to dziewięćdziesiąt sześć stopni szlag trafił. Patrzymy, jak gość pokazał mi optymizm w takim w pigułce, jak z trudnej sytuacji wyjść z wdziękiem i klasą. Podchodzi spokojnie do nas, mówi: panowie, <clears throat> czyja komura? Proste? Proszę Państwa, opowiem wam, bo niektórzy może jeszcze, bo tu widzę przedstawicieli polskiego żarówkarstwa też. Wiecie, to, to są przedstawiciele polskiego żarówkarstwa. To tak słabo jarzą. Żeby nie było, żeby wszyscy się byli oświeceni. Słuchajcie, optymizm jest kąt natarcia, widzenia rzeczywistości z odpowiedniej strony. Powiem wam tak, rzeczywistość jedna, dwa punkty widzenia. Widziałem to kiedyś, podsłuchiwałem. Wiem, że nie powinienem, ale nazwisko zobowiązuje. Ojciec z synem gadali. Słuchajcie, ta sama rzeczywistość, jak inaczej widzieć. Ojciec wyglądał tak, ojciec tak wyglądał, tak. I wyglądał jak piasek na budowie. Wiecie, jak wygląda piasek na budowie? Taki y, lekko nierozgarnięty. Ale za to optymista. Obok Janek. Syn. Wygląda, jakby był z Opoczna. Wiecie, dlaczego z Opoczna? Taki płytki. Słuchajcie, a łączyła ich Krystyna. Tak ze sobą gadali. Janek, to świetnie, że zdecydowałeś ożenić się z Krystyną. To świetny wybór. Super.
Kto, ja? Ja z kulawą Kryśką?
Mam z kulawą, Janek, no. Z kulawą. Ale tylko wtedy, kiedy chodzi.
Tatuś, przecież Kryśka ma jedną nogę krótszą.
Ale za to drugą ma dłuższą. Wiesz, jaka to jest dziewczyna? Kupiła ostatnio lustereczko i mówi: lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie.
Dobre. I co?
Jak to co? Jutro kupi se nowe. Jakiś badziew z Chin musiał być, bo się lustereczko zepsuło. Umarło nie wiedzieć czemu ze śmiechu. No to naprawdę, Janek, niezwykła dziewczyna.
Tatuś, mój kolega ma w akwarium rybę z dwoma głowami i też wszyscy mówią, że jest niezwykła.
Janek, ale przecież Krystyna nie ma dwóch głów.
To nawet szkoda, bo tak by parę groszy w cyrku dorobiła.
Janek, przecież Krystyna to jest normalnie skarbnie kobieta.
No to zakopać i po problemie. Niech piraci z Karaibów mają radochę. Tatuś, Krystyna jest brzydka jak noc.
Przecież śpisz w nocy. A noktowizora od razu nie musisz se kupować. Poza tym Krystyna nie jest brzydka, tylko ma taką urodę troszeczkę, wiesz. Trudniejszą. Dla wnikliwych. Poszukujących.